Awe Legiony, sława i chwała z tej strony H4nzi00, witam was na kolejnym odcinku z Wayfindera. Bez zbędnego przedłużania wchodzimy do ruin. Podróżowanie do sali kodeksu. Nie wiem, czemu rozdziałka się trochę jeszcze tutaj, kurczę, wali. Dobra, to jest chyba pierwszy dungeon.
This is a lost zone. It's not a perfect replica of the world that was. It's a dream inspired by what was lost. When you return here again, everything, the layout, the creatures within it, may change.
I tak mi się wydaje, że będziemy nagrywali po prostu po jednej misji.
This lost zone is tied to Aurelian, a fortress monastery of the Avar Order of the Silver Codex. The Codex monks were conducting arcane research, and we need to know more about them.
Okej.
Aurelian was raised by raiders from the maze years before the Gloomfall. You'll need to establish your own connection to it. Yes. It was a miracle that we could pull you back to Skylight. But like your memories, some of your skills were lost. Don't worry. It will all come back to you in time. This connection I've provided is temporary and unpredictable. Look for a Codex Ember. With it, you can turn your shard into a full Gloom Dagger and establish your own connections. I can't guide you when you go deeper. To escape, you'll need to find the heart of this lost zone, the anchor, and destroy it. This weakens the gloom and lets us harvest its energy through your shard. Explore as thoroughly as you can. We need the supplies and knowledge you may find, and exploration may grant you connection to other lost zones. Now go, and good luck.
Dzięki. Na ekranie mapy możesz obserwować swoje lokacje i szybkie podróże. No okej, no na razie to tutaj za dużo nic nie mam. Tego rozdupczyć nie mogę. Aha, okej, to tak to wygląda. No spoko.
Czyli sobie zbieramy takie coś, okej. A to jest pasek postępu? No git. No spoko. No tu coś jest. A jak to zebrać? Aha, w ten sposób. Do góry jest pasek postępu. No dobra. Spoko rozwiązanie. Czyli trzeba się bardzo rozglądać. Okej. Całkiem spoczko. Tu z tego nic nie poleciało, nie? No nie. Okej. Tego rozdupić nie mogę. Dobra, tego też rozdupić nie mogę. Dobra, chyba full? Czy jeszcze nie? Coś tu jeszcze zostało? Chyba nie. Chyba wszystko zabraliśmy. Więc weźmy sobie żar kodeksu. I teraz co? Teraz idziemy tutaj. Pewnie walczyć z bossem. O, tak to wygląda. O kurwa. O, do sterowania to muszę się przyzwyczaić. No, wygląda to git, nie? Wygląda to super. Zasadzko, okej. Nie wiem, jak to u was wygląda na YouTubie, ale no u mnie to wygląda bardzo dobrze.
Dobra, pecie. O kurwa. Nieźle się popierdoliło maguchu. Aha, można sobie tak wchodzić w takie pomieszczonka. Ej, to fajne. Fajne, fajne takie. Tu sobie dungeony możemy. O, skrzynia. Goldo. Git. A nie, jeszcze git. Jeszcze tutaj mam pająka. I widmo srebra, okej. Tu coś z tym zrobić mogę? Nie. Nie mogę. Coś ominąłem? Chyba nie. Chyba nie, bo to te drzwi sobie otworzyłem. Tu zebrałem, tu zebrałem wszystko. Tu zebrałem wszystko. Dobra, mapa wygląda tak. My stąd przyszliśmy, tak? Tak, my stąd przyszliśmy. Musimy iść w lewo. Szkoda, że nie pokazuje. Szkoda, że nie pokazuje tego, o, jak to się nazywa. Pomieszczeń, które już zlutowaliśmy. Trochę szkoda. Dobra, tu mamy te odłamki. W to jebnąć nie mogę. Nie, nie mogę. Ale kombo napierdala ten chłop. Kurwa. No ale możesz mi go odblokować? Dzięki. Dobra, zaraz się tym zajmę. Trzeba polutować, tak? No nie wygląda to jak takie typowe MMO RPG.
Taki troszeczkę może Soulslike. Chociaż ten poziom trudności na razie nie jest jakiś wymagający.
What is this? Something new. Something interesting. I hear an echo in the darkness. You have promise, yes. But you don't have what I need. Not yet.
No dobra.
Go ahead. Run along home. I'll be watching you, Wayfinder.
No dobra. I tym mogę sobie wyjść? Tak, mogę sobie tym wyjść. Wydaje mi się, że wszystko zlutowaliśmy. Cofać się nie będę. No okej. O! Coś tam dostaliśmy. <clears throat> Przedmioty, statystyki, czas. No spoko. Podróżowanie do 3 kropki. Nieźle. Rozdziałka trochę wariuje, widzę. Chyba nie jest przyzwyczajona. <clears throat> Mam nadzieję, że to mi jakoś przy montażu nie będzie przeszkadzało. Bo w sumie nie wiem, bo nagrywam to z bomby po pierwszym odcinku. Ale ja jakiś tu ekwipunek zdobyłem sobie, nie? Nasycenia, kluczowe przedmioty, ulepszenie, kamień mroku, aspekty, okej. Ale miałem... Kurwa, co to jest w ogóle? Barwniki. Aha, kolor mogę zmienić. Wow. No man. O, mamo. No, to będzie... O, już mi się podoba. Dojebanie. Sztylet mroku. Chciałbym zmienić kolor. Nie, jak będę mógł zmienić kolor broni, to jebnę, nie?
Czemu nie mogę ten? Aha, muszę tu kliknąć. Nie, nie mogę zmienić koloru broni. Jeszcze, o, mam jakiegoś tego. Pierścień pięciu. Moc krytyczna. Moc przełamania i obrona magiczna. To git. A, czy itemy mogę nosić maksymalnie. Dobra. Yo, man. Nieźle. Co to jest? A, to jest mapa. Okej. Nieźle. Idziemy przynieść to. Matryca echa. Nie mogę z tego korzystać póki co. No co za mną łazisz?
Welcome back, Wayfinder. I was sure you'd find your way. And with an ember. Good, good. Let's get to work.
Mhm.
The Silver Codex studied ways to manipulate arcane energies.
Misja zakończona.
We can use the ember you recovered from Aurelian to create your Gloom Dagger and to establish your own connection to the ruins. You see, the shard you claimed in the gloom is a rough and imperfect tool. You need to make it a true extension of yourself, a blade that can cut through reality. Use the Echo Matrix to combine the ember and the shard.
Mhm. Aha.
Visualize the shape of your dagger. You can draw on the threads of the gloom and make your vision real. Try it.
No dobra. Dawaj to. Stwórz własny sztylet echa. Może zmienić... Co? Może zmienić kamień mroku i wzmocnienie aspektów. Trzymaj, wytwórz szczegóły. Ale chciałbym zmienić wygląd mu. A nie mogę? No aha. No dobra. No i będzie na razie taki. Może matryca echa. No ale to już robiłem. No to masz wariacie.
Perfectly done. Woven from the pure elements of magic and drawn into reality. Now you have what you need to explore lost zones on your own.
Mhm.
Let's review that procedure. To reach a lost zone, you need three things. A breach that serves as an entrance, a gloom dagger that can cut a path through the shadows, and a connection to the place consumed by the gloom.
Wyłomu, sztyletu.
Aha, dobra.
A connection can take the form of an object, such as the ember now bound to your dagger, or something more abstract, such as a memory or experience. You now have a gloom dagger, and through the ember you have a connection to the Codex Halls. So, what is it you are missing, Wayfinder?
No, nie mogę zmienić dialogu.
Have you been listening?
No, nie mogę zmienić dialogu.
Yes, just so. You need to find the point at which this area collapsed. You must search the Highlands for a sheet of gloom energy, a hole in the world.
Okej.
Once you've found it, use your dagger to carve a path. Explore what lies beyond and destroy the anchor of that shadow. Thereafter, you will be able to reach Aurelian through the Gloom Gate here.
No spoko.
There you are. Your gloom dagger is connected to the beacon of Skylight. Aside from being an invaluable tool for exploring the gloom, it also allows us to communicate through the link. A voice in the gloom? No, that wasn't me. I warned you that the connection would be unstable. Remain alert, but I'm sure it was just some manifestation of the chaos. Lord Halar and I spent much of this last year refining the daggers as we sought to retrieve you from the gloom. As for the shards, that's a tale for another time.
No dobra.
But now, I need you to return to the Codex Halls. We need to know more about the work of the Silver Codex. I always thought they were peaceful, devoted sages. Now, I'm not so sure. Our work suggests they were experimenting with a sinister force that may have been the Gloom decades before the Gloomfall. This work could help us push back the Gloom, or reconnect our world. As Lord Halar has told you, you must first find the breach tied to the Codex Halls out in the wider world. And that means leaving the safety of Skylight. Before you leave Skylight, I need you to bind your daggers to the signal fires here. This will strengthen your connection to the beacon and help you move quickly across the region. Once that's done, take the lift down to the Highlands and find Warden Haas. She's in charge of our defenses. I will offer guidance when I can.
Dobra. No dzięki. I mamy dwa zadania, tak? Dlaczego? Jakaś misja. Misja priorytetowa i misja wątku głównego. Aha. Porozmawiać z lordem, a tu mamy skorzystaj z ogniska.
Dobra, zobaczę sobie, ile nagrywam. 18 minut. Dobra, porozmawiam jeszcze sobie z Lordem. U was też jest tak gorąco? Dlaczego on nic nie mówi? Powiedz mi, jak się czujesz? Czy twoje kończyny są sprawne tak, jak tego oczekujesz? Czy twoje ciało jest niezawodne? Nic mi nie jest, czemu pytasz? Jako Wayfinder nie jesteś tylko stworzeniem z krwi i kości, kształtujesz swoje ciało z mroku i to twoja wola trzyma je razem. To niezwykłe. Z tego powodu masz moce, których jeszcze nie rozumiesz. Pomyśl o swoich ostatnich bitwach. Czy widzisz rozbłyski energii płynące z twoich poległych wrogów? W zasadzie no tak. To są echa, fragmenty duchowej esencji wroga, ślady tego, kim był. Jego Wayfinder może scalić echa swoich różnych, nie, swoich wrogów wedle swoich potrzeb, dobra. Możesz zawierać tylko pewien poziom energii w swojej formie. Gdy masz je za dużo, tracisz kontrolę, jednak każde echo zwiększa twoje możliwości w określony sposób. W miarę postępów nauczysz się co? Wplątać echa w swoją broń, a nawet w relikwie. Jest to kluczowe narzędzie, które potrafi radykalnie zwiększyć twoją moc. Zachęcam do eksperymentowania. Mam chrypę jak skurwysyn, wybaczcie. Zazdroszczę ci, Wayfinderze. Żałuję, że nie mogę trzymać w dłoni esencji innego stworzenia, aby wykorzystać ich siłę i umiejętności. To wspaniały prezent. Wypróbuj go teraz. Yeah, baby. Z czego? Ten kolor trochę mi kurwa nie siedzi. Póki co na razie będzie taki. Spoko. Dobra, skorzystamy z ogniska. Siemano wariaty. Dobrze, ogniska sygnalizacyjne są powiązane z latarnią. To sieć nie zdążyłem kurwa przeczytać. A, bo to nie tu, widzisz. Dobra. O to im chodziło. Zejść wyciągiem do góry.
Zjedź wyciągiem do góry. Czyli tym. Dobra. Ale wyciągiem sobie zjedziemy w kolejnym odcinku. W ogóle dajcie mi znać, jak ta seria wam się podoba, bo na razie powiem, że giereczka całkiem fajnie wygląda, jak dla mnie. I no myślę, że to będzie stała seria póki co. No, jakie są wasze odczucia? Dajcie mi znać. Okej, ale to będzie na tyle teraz z mojej strony. Także dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku, czyli w środę. Elo!